Cześć, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Jako że stolarstwo to nie jest tylko budowanie wielkich i skomplikowanych konstrukcji, przyjdzie Wam nieraz do zrobienia coś totalnie błahego. Tak jak dzisiejszy projekt, który wykona pewnie wielu z Was, bo wystarczy trochę chęci, no i jakieś tam minimalne zaplecze sprzętowe. Będziemy wykonywali panel dekoracyjny z płyty OSB, który zawiśnie w jednym z salonów kosmetycznych. O samej płycie OSB nie będziemy tutaj rozmawiać, ponieważ nie o tym jest ten film. Takie jest po prostu zlecenie i po prostu to robimy. Wokół płyty OSB będzie zbudowana dębowa ramka, która będzie wybarwiona, także będziecie mogli zobaczyć, jak wybarwić drewno, pobielić w tym przypadku. Będzie malowana ta płyta i potem do tej płyty będą dokręcane kolejne elementy, które stworzą nam taką ciekawą mozaikę. Będą to dębowe deski o różnych grubościach, o różnych kształtach, tak żeby stworzyć dość ciekawy i unikatowy wzór. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak zrobić taki panel, zapraszam Was na dalszą część filmu i bierzemy się do roboty. Dzisiejszy projekt będzie wykonany z jakichś odpadów dębowych, które mam tutaj na warsztacie. To są pozostałości po poprzednich projektach. To są całkowicie wartościowe deski, ale po prostu nie posłużą mi w tym momencie do niczego innego i nadszedł po prostu na nie dzień. Warto sobie odkładać takie deseczki, nie wyrzucać tego do pieca, choć teraz w tych czasach może być różnie. I wykorzystać po prostu to, żeby stworzyć coś unikalnego, coś fajnego, po prostu jakąś typową dekorację. Tutaj mam elementy, które posłużą mi do stworzenia ramy. No a potem będziemy już na bieżąco, gdy skończymy tu całą ramę, malowanie, będziemy dobierali elementy tej dębowej mozaiki. Tam będą elementy różnej długości i grubości, tak jak już wspomniałem, aby ten wzór był dość unikatowy i bardzo ładnie wyglądał. Przejdźmy w końcu może do tej wspomnianej wcześniej roboty.
Jak widzicie, dekoracja jest skończona. Kwestia gustu, co się komu podoba. Mi wydaje się, że ten wzór jest całkiem spoko. Sam go układałem pewnie dlatego, to jest taka moja subiektywna opinia. Może Wam się to podobać lub nie, trudno. Więc teraz tak, opowiem Wam trochę o tym wszystkim, jak to powstawało, ponieważ przez cały film nie powiedziałem żadnego zdania na temat tych wszystkich procesów. Rama jest wykonana z drewna dębowego, z kantóweczek o dość małym przekroju. Nie pamiętam już dokładnie, nie będę tutaj strzelał wymiarami. Wygląda to w ten sposób. W każdej z kantówek został wyfrezowany rowek, po czym zostały to wszystko zacięte pod kątem 45 stopni, tak żeby to łączenie bardzo ładnie wyglądało. Pokleiłem ze sobą trzy kantówki, tylko po to, żeby po sklejeniu wprowadzić płytę i dokleić tą ostatnią kantówkę. Jak widzieliście, lamelownicą w rogach zrobiłem takie frezy. Po co? Takie połączenie na sam klej nie wytrzymałoby po prostu próby czasu, puściłoby, ponieważ klejąc sztorc do sztorcu, no te połączenie nie jest tak trwałe, więc tutaj zrobiłem sobie na grubość freza w lamelownicy na strugarce zrobiłem takie listeweczki, które pełnią mi funkcję takiego wzmocnienia, są wklejone. Zrobię Wam na to potem jeszcze przybliżenie, jak będziemy sobie oglądać. Czarna płyta OSB, nie kupicie takiej w markecie, trzeba ją pomalować. Użyta została farba do drewna i metalu, czarna, naprawdę bardzo dobra przyczepność, sprawdzałem. No i tutaj naprawdę fajnie to wyszło. Z tyłu dodatkowo ta płyta jest jeszcze zabezpieczona lakierem, także no wiadomo, tam przy ścianie będzie się zbierać zawsze trochę więcej tej wilgoci, więc warto, żeby to tam nie zapracowało, nie spuchło jakoś znacznie. Więc zabezpieczyłem to od tamtej tylnej strony po prostu lakierem.
Na początku był pomysł taki, żeby te wszystkie listeweczki poprzykręcać od tyłu wkrętami. Ale jako że niektóre z tych listewek są dość cienkie, wolałem nie ryzykować pęknięcia takiej listewki, czy też przewiercenia się na wylot, więc postanowiłem użyć kleju, który jest bardzo gęsty i praktycznie natychmiastowo łapie. Jest na tyle gęsty, że zobaczcie, to jest jeszcze świeżo po klejeniu i tutaj nic nie spływa, także jest naprawdę dobry klej. Mamut, każdy zna mamuta, także mamut ratuje życie czasem. No i to tyle. Deseczki dębowe polakierowane lakierem. Pociemnione zostały trochę tym lakierem, więc wygląda to całkiem spoko. No i to tyle. Tyle na temat tego projektu. Pamiętajcie tylko, że takie coś możecie swobodnie wykonać w swoim przydomowym warsztacie. Ja używałem takich maszyn, ponieważ takie maszyny mam na warsztacie. Usprawniają mi tylko pracę, ale pamiętajcie, nie jest to warunek konieczny. Możecie sobie wykonać to amatorskimi narzędziami za nieduże pieniądze, więc nie ma wymówek. Jeżeli ktoś chce sobie zbudować taki panel, proszę bardzo, możecie zrobić to w ten sposób lub też niektóre techniki zmodyfikować. Dobrze. Zostawię Was teraz sam na sam z panelem. Porobimy przybliżenia. Zobaczycie, jak to wszystko wygląda z bliska. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Pamiętajcie, stolarstwo to nie są tylko duże projekty. Takie pierdołki też będziecie robić. Na razie, cześć!